W Tarnobrzegu kolejny raz powrócił temat wykorzystania wód siarczkowych. Wszystko za sprawą wyników badań, które miasto zleciło ekspertom z Akademii Górniczo-Hutniczej w Krakowie. Ich wyniki potwierdzają, że w rejonie Jeziora Tarnobrzeskiego występują wody siarczkowe i jodkowe wody lecznicze. Czy w związku z tym można się spodziewać konkretnych działań inwestycyjnych? O wykorzystaniu wód siarczkowych w Tarnobrzegu zrobiło się głośno po dwa tysiące czternastym roku, gdy radnym miejskim został Witold Zych. Wielokrotnie apelował o wykorzystanie ich potencjału do celów leczniczych. W dwa tysiące szesnastym roku zaprezentowane zostały wyniki badań wykonane przez Państwowy Instytut Geologiczny. Potwierdzono wtedy, że wody występujące nad Jeziorem Tarnobrzeskim mają właściwości zbliżone do tych w uzdrowisku Busko-Zdrój.
Czasem y, słyszę opinię, po co było badać, przecież wiadomo było, że wody siarczkowe są. Ale pierwszy inwestor, który pojawił się i zobaczył wyniki badań, powiedział, że on na tej podstawie nie będzie w stanie zainwestować ani złotówki, bo dla niego są to informacje o wodach niestabilnych. Dlatego my postanowiliśmy to sprawdzić. Zespół z A G H U powołany do życia sprawdził. Otwór O dwadzieścia dwa wskazuje, że te wody są. My chcemy jeszcze dodatkowo, ponieważ zespół badał rok, ale naukowcy stwierdzili, że aby mieć stuprocentową pewność, jeszcze kwartalnie trzeba będzie pewne badania powtórzyć.
I prezydent miasta Tarnobrzega nadal twierdzi, że będą potrzebne, że są dalece od hura optymizmu. Przecież mówiliśmy o tym, że zlecanie akurat w tym, w tym rejonie, w tym rejonie, w tym otworze piezometrycznym badań na terenie Nowej Dęby, to jest właściwie bezcelowe, ponieważ trzeba będzie znowu powtarzać badania z tego ujęcia, z którego rzeczywiście te wody będą, te, te wody będą pobierane. A teraz słyszymy, że no, są dalece od hura, hura optymizmu. Proszę Państwa, nie mamy czasu na to, żeby zastanawiać się, czekać kolejny rok, robić jeszcze jakieś kolejne ekspertyzy, kolejne badania, podczas gdy, tak jak już wielokrotnie to podkreślaliśmy, i Państwowy Instytut Geologiczny potwierdził te wody i można było już wtedy przystąpić do realizacji tej inwestycji.
Podjęcie faktycznych działań odbędzie się nie wcześniej niż po kolejnych badaniach. O wykonaniu odwiertu nad Jeziorem Tarnobrzeskim mówiło się jeszcze za prezydentury Grzegorza Kiełba. Wtedy koszt zadania wyceniono na około czterysta tysięcy złotych. Jak plany miasta wyglądają teraz?
Kiedy będziemy mieli już stuprocentową pewność, zwrócimy się wtedy o pozyskanie środków zewnętrznych na wykonanie otworu.
Nie ze środków własnych, bo to jest pół miliona złotych, tylko z N F O S lub z innych źródeł zewnętrznych. Potrzebna będzie zmiana planu zagospodarowania przestrzennego, potrzebne będzie powołanie zakładu górniczego, ale tak jak zmiany w, akuratnie w planie zagospodarowania będą po stronie miasta, tak powołanie czy zakładu górniczego, uzyskanie koncesji, to już będzie należało do tych osób, które będą zainteresowane faktycznie wydobywaniem i wykorzystywaniem tych wód. Pomysłów jest wiele, natomiast to jest po stronie niekoniecznie miasta, tylko po stronie kogoś, kto chce zainwestować czterdzieści pięćdziesiąt milionów złotych.
Członkowie klubu Konfederacji w Tarnobrzegu zwracają uwagę na kolejny aspekt. Z jednej strony miasto podejmuje temat wód siarczkowych, a z drugiej toczy się dyskusja o budowie spalarni śmieci w obrębie akwenu. Czy w takim otoczeniu znajdzie się inwestor, który będzie chciał wykonać uzdrowiskowe inwestycje?
Apelujemy do pana prezydenta o jak najszybsze podjęcie działań w tym, działań tutaj, jeśli chodzi o wykorzystanie wód siarczkowych, ponieważ nie mamy czasu, nie możemy tutaj czekać. No, natomiast oczywiście plany zlokalizowania spalarni, mm, sam fakt, że, że o czymś takim pomyślano, że nasze, nasze władze miasta Tarnobrzega kompletnie jakby no nie wzięły w ogóle jakby pod uwagę tego, że przecież mamy to bogactwo i, i jedna i druga działalność, to znaczy działalność w zakresie usług zdrowotnych i działalność tutaj w zakresie spalarni, spalania śmieci na taką skalę, będą ze sobą zupełnie sprzeczne. Tak więc no, to jest dla nas, no, to jest, proszę Państwa, coś, nie, coś niebywałego, żeby na, władze miasta ciągle negowały fakt tego, że mamy bogactwo naturalne, że możemy je wykorzystywać.
Póki co, by nie generować kosztów związanych z wykonaniem odwiertu geologicznego, pomiary wykonano w pozostałym po kopalni otworze. Kluczowe dla konkretnych decyzji będą wyniki następnych badań. Dołączenie do listy miejsc uzdrowiskowych to dla Tarnobrzega duża szansa.
Jest to możliwe. Oczywiście, że jest to możliwe, ale tak jak powiedziałem, pod warunkiem, że będzie ktoś, kto jest zainteresowany takim, takim działaniem. No, w niedalekiej okolicy przecież takowe źródełko też jest, też istnieje, a jednak nie pojawił się tam żaden inwestor. Kiedyś mowa była tak, tak, coś się zbuduje, do tej pory jest cisza. Osoba, która u nas miała, miała, znaczy która u nas chociażby sprawdzała zawartość tych wód siarczkowych, nie zdecydowała się, tak jak powiedziałem, z jakiego powodu, ale ruszyła także dalej, mając chociażby Kraków w okolicy i wykorzystanie tamtych źródeł i tam inwestuje. Jest to aglomeracja wielosettysięczna i czasem, czasem to decyduje o miejscu również. Nie tylko sama woda, ale także miejsce, gdzie się to buduje.